Turystyczna linia kolejowa to jest jeden, powiedzmy, w cudzysłowie, z produktów Towarzystwa Entuzjastów Kolei Wodzisław, Raciborz, tamte rejony. Próbujemy ratować linię kolejową, która jeszcze w zeszłym roku funkcjonowała jako linia kopalniana do kopalni Anna w Pszowie.
I można takimi samochodzikami tam jeździć.
Powiedzmy, że tak. Powiedzmy, że tak. Na razie zaczynamy, więc po prostu przeganiamy złodziei. Niestety cały czas mamy złodziei. Najgorsze jest to, że polska kolej nie pilnuje swojej własności. No, mamy nawet słuchy, że wykradają szyny na czynnych liniach kolejowych. A sama kolej sobie do tego dopuściła.
Trzeba technikę opanować dobrze, żeby wjechać na tory?
Znaczy najlepiej by było, gdyby był dłuższy kawał, że tak powiem, betonu, to ja kołami wjeżdżam między szyny i wtedy ja nie muszę wjeżdżać na szyny. Po prostu podnoszę auto, zmieniam koły i opuszczam na szyny. A że tu jest, nie ma jak to zrobić, przejazd jest na tyle mało ruchliwy, że z boku się przełożę koła i potem wstawiam. No, z drugiej strony wjechać nie jest trudno, gorzej jest wyjechać. Trzeba się wykoleić, nie? Dorobienie samych kół to nie było takie tragicznie drogie. Natomiast pasja, ja się kiedyś urodziłem w okolicach stacji kolejowej, dużej towarowej w Opolu, więc pewnie z tego to pozostało.